Dziewczyny, widzę, że koszykarze naprawdę z nas kpią. Musimy zmienić styl i stać się prawdziwymi singielkami.
Masz rację.
No dalej, napiszmy na czole. Singielki. Kitty, jak chcesz, możesz sobie napisać na czole, że jesteś singielką. Dziewczyny, musimy stworzyć taki wizerunek, żeby koszykarze na pewno zrozumieli, że jesteśmy teraz singielkami.
To co, mamy się obciąć na łyso i mówić, że jesteśmy wolne?
Nie, dziewczyny, źle zrozumiałyście Dianę. Musimy tylko zmienić nasz styl. No co, dziewczyny, gotowe na zmianę?
Tak.
Jaki styl? A może kujoński? Kitty, co ty zwariowałaś? Co z tobą jest nie tak? Co w tym złego? Kujonki to zawsze singielki. Diana, nie podoba ci się?
Kitty, jesteś głupia.
Singielki nie muszą być niefajne. Muszą być naprawdę fajne.
My już jesteśmy fajne.
To w kogo się zamienimy, Diana? Dziewczyny, a może zamiana na amerykańskie dziewczyny?
Wow, fajnie!
No dobra, dziewczyny, chodźmy wszystkim powiedzieć, że jesteśmy singielkami. Co więcej, w nowych strojach. Niech koszykarze wiedzą, co stracili.